Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Wstępniaczka dzisiaj nagrywamy w moim retroroomie. Niestety będziecie jeszcze tutaj mieli taki pogłos, ponieważ no, jest tu jeszcze dosyć pusto, no, pusto na tych ścianach. Ten dźwięk się tak odbija, ciula to. Postaram się troszkę to usunąć w Final Cutie, ale generalnie nie będzie tak jak zwykle, jeżeli chodzi o, o, o dźwięk. Natomiast chciałem tutaj nagrać tego wstępniaczka właśnie, bo tutaj są magnetowidy, tutaj jest telewizor C R T, do których są one podpięte, a że ten odcinek jest o nowym magnetowidzie w kolekcji, no to jakżeby w innym miejscu. Jak byłem u jednego z moich widzów całkiem niedawno, no to Qvejt sprezentował mi między innymi magnetowid. Magnetowid firmy J V C, która tutaj, który tutaj mi leży na ziemi już, przygotowany. Magnetowid tej takiej drugiej tury magnetowidów, tej nowej takiej generacji magnetowidów. Takiego jeszcze w kolekcji nie mam, ale sobie o tym za chwilkę jeszcze, jeszcze pogadamy, jak go wam będę pokazywał. Magnetowid, który troszkę przeleżał od momentu mojej wizyty, z tego względu, że nie miałem po prostu kabelków. Nie miałem do niego kabelków. Myślałem, że euro, euro gdzieś tam leży w, w pudłach. Niestety nie było. Kupiłem sobie na, na... Kupiłem sobie, nie wnikajmy, szkoda stracić czasu. Natomiast zanim przejdziemy tutaj do, do prezentacji pierwszego odpalenia, no też taką, taką otoczkę sobie stworzymy. osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty siódmy rok, jak jeszcze w ogóle nie marzyłem o tym, żeby mieć komputer, konsolę, w, w ogóle nie było to w ogóle w strefie moich jakichś takich e, marzeń, jakichś takich myśli, mimo że miałem już katalogi Otto, to właśnie największym takim, takim pragnieniem dzieciaka było posiadać sprzęt do odtwarzania kaset V H S. Ja niestety na moim osiedlu, w moim wieżowcu, w mojej klatce nie byłem, byłem jednych, jednym z ostatnich, którzy taki sprzęcik mieli, ponieważ kumple dużo wcześniej już rodzice im pokupywali, a czy im pokupywali, sobie pokupywali odtwarzacze, odtwarzacze V H S, bo to było najpopularniejsze. Magnetowidy były strasznie drogie w porównaniu do odtwarzaczy, więc, więc to one zdominowały, zdominowały mieszkania i u nas w Tychach takim najpo-, najpopularniejszym był odtwarzacz Aiwa, tak żeśmy wtedy mówili, to się czyta Aiwa oczywiście, ale był to Aiwa. Odtwarzacz bardzo fajny, malutki, podejrzewam, że na tamten czas był tani, skoro tyle osób go miało. No i jak ja jeszcze nie miałem, kumple mieli, no to wiadomo, zgadywaliśmy się, chodziliśmy wielką grupą do, do Andrzeja na siódme piętro, bo od, od niego się wszystko zaczęło. Oglądaliśmy najróżniejsze filmy, Akademie Policyjne, Rambo, Komando i tak dalej. siedem, osiem, dziesięć osób, bo też jego rodzina, jego bracie, bracia. Zasiadaliśmy, no i patrzyliśmy z wypiekami na twarzy na te wszystkie filmy, które, które z kasety były puszczane. Był to czas, kiedy no, my akurat w Tychach mieliśmy cztery programy. Jedynka, dwójka regionalny, no i tam łapało ze śnieżeniem czeski, tam można było sobie Krecika obejrzeć, więc taki V H S, takie amerykańskie filmy to było coś pięknego. E, oczywiście jak e, rodzice, rodzice Andrzeja gdzieś tam poszli, e, no to Andrzej znał tajną skrytkę rodziców, e, no i no tam, no, Tam się nam zdarzyło puścić po prostu, my to, my to nazywaliśmy Rambo osiem. No było generalnie, fabuła tych filmów Rambo osiem była bardzo zbliżona do fabuły Rambo dwa, tam wiecie, on tam chyba no, tam w Wietnamie, te, te po tych dżunglach, tam po tych błotach latał. To fabuła tych filmów była bardzo zbliżona, bo też tam było pewnego rodzaju strzelanie, też była jakaś tam penetracja zarośli. No i to były takie pierwsze chwile w tamtym <laughs> wieku, gdzie, gdzie takie Rambo osiem właśnie, żeśmy, a nieważne, nieważne, zobaczamy z tematu. E, natomiast mi bardzo marzył się oczywiście magnetowid. E, moi rodzice w końcu zbierali pieniądze, przekazali te pieniądze już w walucie, w markach niemieckich wujkowi. No i wujek, który mie- mieszkał w Mönchengladbach, ten magnetowid tam kupił w Niemczech, e, przywiózł go nam do Polski. Ja oczywiście marzyłem o, o, o Soniaku, o Sanyo, o Panasonicu, te wszystkie piękne sprzęty, które oglądałem w katalogu Otto. Natomiast no, jak się później okazało, takie sprzęty były naprawdę drogie i moich rodziców nie było na to stać. Natomiast wujek przywiózł Gold Stara. No firma raczej na tamten czas mi się wydawała taka z dupy, ale i tak to było lepsze niż odtwarzacz. Miałem możliwość nagrywania, nagrywania no, programów z telewizji, jak coś tam czasami jakimś cudem poleciało w tej polskiej telewizji, można było to nagrać, nastawiać oczywiście na czas. Był bardzo ładny, zgrabny, był, był jeszcze w klimatach właśnie tej pierwszej fali V H S-ów, czyli dobra, o tym powiemy za chwilkę. No i ten, ten magnetowid trafił, zaczęło się zbieranie, zbieranie kaset, chodzenia do nie wypożyczalni, do wymienialni kaset, gdzie się przychodziło z jedną swoją, zostawiało się, brało się następną. No piękne, piękne czasy, kupę godzin spędzone przed, przed filmami, dziesiątki razy oglądane te same tytuły. Już tak, tak miałem z Komando, tak miałem z Akademią Policyjną pięć, że za tym, nie wiem, pięćdziesiątym obejrzeniem ta, ta kopia była coraz gorsza, już się śnieg pojawiał na tych filmach, ale oglądało się do zarżnięcia. Mój w ogóle pierwszy film odpalony na V H S-ie to było, nie pamiętam teraz, czy to jest trzydziesta szósta komnata klasztoru Shaolin, czy trzydzieści sześć komnat klasztoru Shaolin, ale to był, to był ten pierwszy film, po prostu, no ja byłem, ja byłem w niebie, jak to, jak to oglądałem. I teraz tak, dobra, to teraz zmienimy rzut kamery. Teraz w kolekcji mam już cztery magnetowidy, natomiast no, dwa są tutaj z tego względu, że jeden jest uszkodzony. Niestety Radziu, który mi go wysłał, no nie jestem mu winien, zabezpieczył go jak mógł, natomiast podczas transportu pewnie kurierzy tym rzucali i coś tam w środku lata, nie przyjmuje kaset, a na razie jeszcze nie znalazłem jakiejś takiej zaufanej osoby, która by mi to naprawiła, więc na razie z tych czterech jeden leży w szafie, czeka na naprawę, dwa są tutaj, no i, i, i czwarty sobie za chwilkę zobaczymy, ale generalnie chciałem wam jeszcze powiedzieć, że to jest ta pierwsza taka fala magnetowidów, ta pierwsza generacja magnetowidów, takich najbardziej klasycznych, gdzie, gdzie kasetę wkładamy z lewej, przeważnie z lewej strony, tu jest ten, ten wyświetlacz taki jeszcze, taki wiecie, to z tych takich punkcików czerwonych świecących, to jest po prostu coś pięknego. Z tymi klapkami, które tutaj osłanialiśmy, dodatkowe, dodatkowe guziczki. Tu w ogóle strasznie mało w tym, W tym Sanyo tych guziczków. Tutaj jest otwierane z tej strony, no, które były jakieś takie ponadstandardowe, dodatkowe rzeczy tam mogliśmy robić. No, nie pamiętam, co te mają, ale w Goldstarze na przykład, tym, który miałem, klapka była na całą długość w ogóle magnetowidu i tam było mnóstwo guzików do nagrywania czasowego, do ustawień programów, które mogliśmy przez magnetowid łapać z telewizji, no masa bajerów. I powiem Wam, że te magnetowidy mi się najbardziej podobają. Ten klasyczny, ten klasyczny, ogromny po prostu magnetowid to jest coś przepięknego. Te gabaryty, ten wyświetlacz, to wszystko, te guziki takie, takie, ja nawet nie potrafię się teraz zdecydować, który z tych dwóch mi się bardziej podoba, czy Sanyo, czy J V C, dajcie mi znać, który Wam się bardziej podoba. Czasami są dni, w których skłaniam się bardziej do tego, bo jest taki bardziej surowy, taki starszy, tu jest już tak, tak ładniej wygląda, ale kurde, nie umiem się zdecydować. Natomiast druga ta fala, ta taka druga generacja tych magnetowidów, te magnetowidy już były dużo, dużo węższe, tak? Kaseta była wsadzana centralnie na środku. No taki właśnie dostałem od, od Qvejta i nie, nie, że on mi się nie podoba, bo znaczy no, mniej mi się podoba niż te oczywiste, ale w kolekcji też tą drugą generację chciałem mieć, teraz się udało. Jest on na pewno brzydszy, bo nie jest taki klasyczny jak, jak te, które ja wolę bardziej klasyczne, ale, ale wpływ, wpadł do kolekcji. No i też się z niego ogromnie cieszę i teraz go sobie tutaj położymy na górę, no i spróbujemy odpalić. Dobra, chwilka. Teraz to już powoli wygląda jak, jak, ta, <laughs> jak ta wieża Audio Diory, nie? Trzy elementy. W każdym razie jest to J V C, tak jak ten tutaj od, od Qvejta. Druga generacja, czy ja to tak nazywam, to, to nie było takiego podziału, ale jest to ten właśnie węższy z centralną kasetą. Eee, Jakoś tak miałem w głowie, kurde, nie wiem, że to jest dużo węższe niż, niż te stare magnetowidy, a tutaj jest tak, nie wiem, jakby tak wyrównać po trzy centymetry z każdej strony, ale jest to zupełnie inny design, ten taki bardziej nowoczesny na tamten czas. Nie ma tutaj tej klapeczki odchylanej, pod którą kryły się guziki, bo e, całość wszystkich funkcji była już dostępna z pilota. E, magnetowidzik, e, generalnie poza górną częścią, bo jest troszkę przerysowana, ale to, to nie jest jakiś problem. Jest w bardzo dobrym stanie. Ja już go sobie rozkręciłem, żeby zobaczyć, czy tam w środku jest jakiś syf, czy jakieś coś tam napuchnięte, kondensatory, czy coś. Jest idealnie czyściutko. Nawet nie musiałem nic kompletnie czyścić. Wydaje się, że wszystko w porządku. Przy okazji otwierania okazało się, że jest tam, jest tam kaseta w środku. <laughs> Taka, taka fajna kaseta, którą sobie puścimy, jak, jak odpali, mam nadzieję. No, dajcie jeszcze znać w komentarzach, bo pierwsze co macie mi zna- dać znać, czy Sanyo, czy J V C, a potem mi dajcie znać, czy jednak ta stara generacja magnetowidów, czy ta nowa wam się bardziej podoba. A ja teraz podpinam kabelek do telewizora, no i sobie go włączymy, zobaczymy, co tu się wyświetla, w jakiej formie na wyświetlaczu. No i damy play i zobaczymy, e, <laughs> pokażę wam, co na tej kasecie, ja nie wiem, co na tej kasecie jest, ale już naklejka na kasecie dużo mówi. Zasilanie podpięte, euro podpięte. Najbardziej jestem ciekaw tego, tego wyświetlacza, bo to, to strasznie kręciło za bajtla. Kto miał więcej cyferków, e, kolorków na tym, bo przeważnie był jeden kolorek, czasami zdarzało się więcej. Tutaj pewnie już będzie więcej, bo to jest nowa generacja. Ale tego jestem najbardziej ciekaw. Uwaga, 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 uwaga.
<laughs> Jest P R zero jeden, mamy czerwony symbol taśmy, mamy napis V C R. E, tylko tutaj powinno wyświetlać nam czas. To może jak naciśniemy... No inaczej, pokażę wam, co jest w środku. Pokażę wam, co jest w środku najpierw. E, tu jest eject. Uwaga! Wyciągamy kasetę. <laughs> I popatrzcie, co Qvejt zostawił mi w środku. Polskie dobranocki. Tutaj taśmy jest strasznie malutko, to pewnie jakieś parę, parę bajeczek kilkuminutowych. <laughs> Fajna sprawa. Kate-, kaseta Professional U H G Ultra High coś tam. Dobra, wkładamy. Ja jeszcze raz, inaczej, inaczej, za, za, zanim wepchnę, bo to się pewnie od razu autoplay zrobi, to musimy sobie przestawić kamerkę tak, żebyście, e, widzieli telewizora, żeby to się od razu wyświetliło. Uwaga, przestawiamy. Przestawiamy. Tak sobie teraz wycentrujemy i uwaga, wlatujemy z kasetą. Jest autoplay, czy nie ma autoplaya? Mnie to wkurzało strasznie. Mój Goldstar nie miał autoplaya, trzeba było nacisnąć. Mnie to wkurzało. No i chyba nie ma. Dobra, naciskamy play. Pojawił się napis play i uwaga, Jezus się bebla. <laughs> I stop się zrobiło. <coughs> Aż się śliną zakrztusiłem teraz. <coughs> Czemu się stop zrobiło? Jeszcze raz play. Teraz są dwie opcje. <clears throat> Albo taśma jest posklejana. Kurde, aż mi się głos zmienił przez tą ślinę. Albo taśma jest posklejana, <clears throat> albo zdupcony. No patrzcie, jak mi się głos zmienił. <clears throat> Muszę odchrząknąć, słuchajcie. <clears throat> Dobra. Nie wiem, coś jest, coś jest nie teges. Sprawdzimy na tym Armagedonie, którego tam widzicie. Tylko Armagedona to tylko na chwilkę puścimy, bo się YouTube może przypierdzielić do... A tam do wszystkiego. Bo zaczynam się denerwować, czy to wina kasety, czy wina magnetowidu. Uwaga. Dobra, poszło. Trzeba nacisnąć playa. No, kurde, poszło. Super. Uff, magnetowid działa. Czyli coś jest nie halo z tą kasetą. Ja to potem spróbuję ręcznie tutaj poprzewijać, ale to nie teraz. Odpaliło się. Imperial Entertainment. Ciekawe, czy będą te napisy takie standardowe. Zawsze był taki tekścik na początku każdej kasety. Nie. Touchstone P. Bo było takie ostrzeżenie zawsze, kopiowanie, to tam dystrybucja, produkcja jest zakazana i tak dalej. I, I też były zawsze na początku reklamy. Pamiętacie, przed odpaleniem każdej oryginalnej kasety było wciul reklam tego, co będzie leciało w kinach. Dobra, ale ja, ja tu daję, ja tu daję stopa, bo YouTube jest... O, jakieś balony jakieś były, widzieliście? Balony były. Dobra, ale YouTube, YouTube blokuje takie rzeczy. E, Okej, jeszcze słówko na koniec.
Qvej, tu się na mnie nie obraź, ale, <laughs> ale mimo brzydoty tego magnetowidu, bo ja jestem i tak zwolennikiem tych takich klasycznych, strasznie się z niego cieszę. E, jeszcze brakuje mi tylko tutaj, żeby na nim stanął ten odtwarzacz Aiwa. Jak ktoś ma coś takiego, dajcie znać, odezwijcie się w komentarzach albo na maila, z największą rozkoszą i przyjemnością kupię. Także bardzo się z niego cieszę. Kolejna rzecz w kolekcji. E, jeszcze nie wiem, czy zostanie tutaj, czy go podepnę jednak do głównego telewizora przejściówkami w, w salonie, żeby też móc tam na... No wiem, że to nie jest wtedy fajnie na pięćdziesięciu pięciu calach L C D oglądać, ale też czasami, czasami tam by się coś chciało puścić. Dobra, teraz na koniec jeszcze sobie porównamy wyświetlacze. Wszystkie, wszystkie odpalę jeszcze, czy jeszcze raz. Tego odpalę jeszcze raz, a tamte włączymy i popatrzcie, jak to się wszystko będzie prezentować. Odpalamy. Bardzo wyraźne światełko w ogóle tych, tych numerków jest, tego wszystkiego. Uwaga, teraz, teraz Sanyo. <laughs> Tutaj takie śladowe światło, ale to jest właśnie klimat, to jest piękny klimat tych, tych, tych magnetowidów, tych wyświetlaczy. I uwaga, ten J V C został do odpalenia. Poszedł. Oj, ja tutaj ledwo widzę, wy w kamerze pewnie nic nie zobaczycie, ale generalnie Sanyo ma dużo lepszy wyświetlacz niż ten, niż ten J V C na, na samym dole. E, nieważne, nieważne, sprzęciki, sprzęciki piękne w kolekcji. E, tak jak mówię, jeszcze tam trochę, trochę wam dźwignę tą, tą kamerkę, uwaga, będzie trząsło. Tutaj jeszcze na górze taka, taka Aiwa by się przydała, ona by tyle szerokości zajęła i taką, żebym miał piękną wieżę swoich marzeń. E, a może też uda się któregoś dnia naprawić tego, tego pasikonika, który leży w szafie, bo też jest bardzo fajny, zacny magnetowid. E, tyle. Tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.